Pewnie jest w objazd droga. Czyli wyjeżdżamy znowu w pole. Tak, oni zjeżdżają, bo jak widać droga nieprzejezdna. Musimy objechać polem.
Piotrek, naprawdę chcesz tamtędy jechać?
Tak, e, możesz jechać. Most jest, most jest e, e, uszkodzony, więc przez most nie przyjedziemy. Tak czy inaczej trzeba jechać polem.
Wozem rozminowania, więc spoko, jedziemy za nim.
W razie W polecimy w powietrze pierwsi. Ksiądz jest wodzem
Na pewno chcesz za nami jechać?
No uwaga, przyjedziemy czy nie? Kurde.
No i co, panie kierowco?
A, no. To nie czołg, to samochód, ale przyjechał.
Jak to widzisz?
No ciężko, ale może damy radę. To nie byle kto nad nami czuwa, więc damy radę. Niech ksiądz prowadzi tam.
Połóż tu pod koła przynajmniej. Gdzieś nie dojeżdżając w tej okolicy, a tu już stoją za rzeką wojska rosyjskie. Rzeka dzieli Cherson od Rosjan, okupantów. To rzeczywiście wszystko zrujnowane. Yy, skręcamy na prawo. Widzieliście, że skręciłem? No rzeczywiście wszystko zrujnowane, ja pierniczę, wszystko. Tutaj grad się wpiął normalnie w ulicę. Ktoś go młotkiem zrównał. Tam się wpiął. Zobacz, jak sterczy, kurde. Ale tu dawali czadu, ja pierniczę. Ale tu siali tym, ja.
Jakie dziady. Tutaj. Тут? Це я з вами розмовляв, так?
Так.
Слава Ісусу Христу!
Так.
Зараз ще доїде дві машинки.
Добре.
Іде, ми їдемо десь.
Так, отут буде там перед домом поворот. Туди заїдемо.
Gdzieś i w całej wiosce pięćdziesiąt osób czy żyje, czy mniej więcej? Ile żyje tutaj ludzi teraz? Mniej, mniej więcej.
Ні,
Скільки чоловік на даний момент тут залишилося?
п'ятдесят п'ять.
п'ятдесят п'ять чоловік.
Ну, зали- нас було тридцять вісім, це трошки зараз повернулось.
pięćdziesiąt pięć. A dzieci jakieś? Dzieci jakieś?
Е, так.
Co tu zostawiamy? Pudełka czy reklamówki ode mnie? Czy bez różnicy?
No ale tak, żeby tam...
Jeśli pakunek na rodzinę, to trzeba będzie czterdzieści pięć, czterdzieści pięć?
сорок один.
czterdzieści jeden pakunków. Jesteśmy w miejscowości Lucz, mieszka tu pięćdziesiąt parę osób. Każdy dom jest obstrzelany, ludzie tutaj mieszkają. Kto ma warunki do mieszkania oddzielnie, to mieszka oddzielnie, reszta po piwnicach, bo przez tę wioskę przyszedł front, no i bardzo ją uszkodził. Przywieźliśmy tutaj ubrania głównie, jakieś kołdry, chleb, mleko, chusteczki higieniczne, no i takie pudełka z podstawowymi artykułami spożywczymi. Kilo cukru, kilo mąki, kilo soli, kilo ryżu i tak dalej. No i od y, dobrodziejki, bo jeśli się nie mylę, przez wolontariat misyjny y, została przekazana, zostało przekazane bodajże dziesięć czy dwanaście kus, a ta została dostarczona tutaj do Łucza, koło Chersonia, gdzie będzie służyć ludziom cywilnym dla ogrzania się, przygotowania jedzenia, podegrzania herbaty. To jest internet, маєте навіть загуглити, це такий чеснок в таблетках.
Хорошо. У нас війна почалася, считайте, з самого початку. І якраз наше селище, це була границя із, ну, з орками. Якраз тут йшла війна, тому, як ви бачите, що у нас Луч зруйнований є повністю.
Угу.
У нас немає ні одної структури, ні одної будівлі цілої.
А до самого Луча військові російські зайшли чи ні?
Так, вони проїхали через Луч, більше ми їх сюди не пустили. Наші хлопці тут партизанили, допомагали, щоб вони сюди не зайшли, і військові, ну, як би держали оборону. Сподіваємося і маємо надію на те, що все скінчиться і наш Луч відбудується, і буде все добре. Бо іначе бути не може. Буде все добре.
Дякую.
Дякую.
Uwaga, uwaga, nie wjeżdżamy na pobocze, trzymamy się asfaltu, bo jest niebezpieczeństwo wybuchu.
Дякую, дякую всім, дякую Польщі. Слава Україні, героям слава, дякую, дуже добре.
Продуктовий набір ще хто не отримав?
Тьотю берете.
Ще продуктовий набір?
А свічки у вас є ще?
Є. Ну і добре. Розказуй, розкажіть, як ви тут живете?
Хорошо живемо. Без света, без газу, без води.
Хорошо живете. Скільки часу ви вже без світла, без газу і без води?
Ну, ми, я вже тут вже три місяці.
Десять місяців, як світла тут нема.
Ми вже тут три місяці з дитиною живемо. А так вже три місяці, ну як взагалі, ну.
Чи магазин якийсь працює, є якісь продукти?
Ні, ні, нема ні магазину, нічого.
Ile, dla, ile te bilet?
Тринадцять.
trzynaście, to będzie dobry dla ciebie. Będzie dobry, na zdrowie, masz czas.
Спасибо.
Dla ciebie.
Widzimy tutaj budynek zrujnowany. Była to miejscowa szkoła. Widnieją tam dwie flagi, angielska i polska. I właśnie miejscowi mieszkańcy mówią, że właśnie byli tu żołnierze i angielscy, i Polacy. No i właśnie na dachu tej szkoły, jak już zdobyli tą miejscowość, Rosjanie się wycofali, no to właśnie te flagi umiejscowili. To co, po samochodach? Jedziemy!
Ja dalej czekam na was, żebyśmy jechali.
No to jedziemy, ja też czekam.
A ktoś tu mówi się spieszy.
No ja się cały czas spieszę.
Спасибо.
Будь ласка. A tutaj, tutaj brakuje. O, tutaj te dwa.
Tak?
Zrób takie fajne za krzyż.
Siła i honor.
Ojczyzna, Bóg,
Cnota.
świętość. Niebo będzie nasze!
Wierność.
Kurde, jeszcze kamizelce nie jeździmy. Strasznie niewygodne.
Półtora kilometra i oni stoją.
Wystrzał.
Są rosyjskie, rosyjskie wojska już. Półtora kilometra.
Ну, тисяча триста, тисяча п'ятсот.
No.
А це всі з Польщі, так? Да?
Dobra.
Tak.
Е, майже, я ні. Я на Львівщині працюю. Я священник там в парафії. Дуже багато до, не, до мене якби речей привозять, тому ну, якби немає сенсу, веземо їх це далі.
Dawaj.
Ну, бачиш, вже мені забирають, бо це теж лишається.
To też zostaje.
То є дуже, дуже, дуже таке вже
To jest kategoria czwarta. To na...
Четверта.
Czwarta kategoria balistyczna.
Четверта, так.
To na front od razu.
Zapnijmy, bo wtedy będą się też.
То ми вже на фронті.
Proszę?
Słucham?
A.
Zapnijmy na rzeczy.
Ми, ми зараз на фронті.
No.
Tak?
Jedziecie?
No.
Nie, no teraz jesteśmy na froncie.
A, teraz.
No.
No półtorej kilometra to jest front, de facto, wiesz, to nie jest...
A nic się nie dzieje.
То є
Dobra, nie stoimy długo na ulicy, nie możemy stać, nie powinniśmy stać,
Tak,
літають
dlatego wchodzimy.
dokładnie, dokładnie.
дрони, дрони
Bierzemy rzeczy, każdy
No właśnie.
літають і дуже часто.
Jasne.
po kartoniku albo dwa i lecimy z koksem.